Witajcie na kanale Życie Pełne Książek i dzisiaj będzie recenzja książki, którą przeczytałam w ramach booktouru. To jest Athya, chyba tak się czyta, Paola Gampo, pseudonim akurat to jest. I to wygląda, że to jest jednotomówka i cała historia zmieściła się w 342 stronach. To nie jest jakieś specjalnie grube. No jak widać, sama książka też ciekawie wygląda, w tym właśnie te pobarwione brzegi. Jeśli chodzi o świat, to wydaje się dość różnorodny i ciekawy. Mamy tutaj magię rozumianą jako energię i jak na jeden tom, to tego świata pokazano dość dużo, choć myślę, że nie zaszkodziłaby jakaś mapka, bo trochę mi tego brakuje. Jeśli chodzi o szczegółowość w kreacji tego świata, to jest taki średni. No ale z drugiej strony to tak to na razie jest jeden tom i niezbyt gruby, więc w sumie nie jest aż tak wiele miejsca, żeby go mocno dokładnie opisać, pokazać. Bohaterowie potrafią być ciekawi, są mniej lub bardziej różnorodni. Sama postać tytułowa w sumie też jest taka. Jedynie no przyznam się, że osobiście nie podobało mi się, jak wobec jednej innej postaci stała się tak mocno uległa. No casual akurat tutaj, jak są rozdziały z nim, to widzę, że są tu jakieś adnotacje, jak rozdziały z nim, to przy jednym to wręcz są jakieś serduszka, ja jakoś szczególnie się tą postacią nie jarałam. No i właśnie to. I przyznam się, że to ja sama nie pozwoliłabym sobie, aby tak ktoś mną rządził i po prostu no, tak osobiście mi średnio pasowało. W przypadku jednej postaci, no, którą spotkała dość, delikatnie mówiąc, przykry wypadek, to jakoś tego mocno nie odczułam, chociaż Ja na tego typu zagrywki jestem osobą dość wrażliwą. Mocno mnie tego typu zagrywki bolą, a tutaj to jakoś wyjątkowo mocno nie odczułam, albo tutaj coś poszło nie tak w przypadku tego, albo może po prostu na tej postaci nie zależało mi zbyt mocno. A naprawdę rzadko tak mam. A na pewno jeśli to dotyka dobrą postać, to mniej lub bardziej boli, ale tu mówię, tutaj to jakoś wyjątkowo mocno nie odczułam. Jeśli chodzi tutaj o motywy, to tutaj się przeplatają głównie dwa. Motyw podróży i dzięki temu też właśnie to jest pokazany ten świat, w którym ta cała historia się dzieje, i drugi to bym nazwała wątek haremu. To jest tak, że w przypadku tego drugiego to bohaterka leci na kilku facetów i zakochuje się w nich i z wzajemności tak samo oni na nią lecą, więc tutaj mamy trójkąt? Nie. Więcej, zdecydowanie więcej niż trójkąt miłosny. Zdecydowanie więcej. <laughs> Figura geometryczna z większą ilością rogów. Może niektórych by to denerwowało, mnie jakoś niespecjalnie, ale na pewno to było dość nietypowe. Nigdy jeszcze z takim zagraniem się nie spotkałam, jeśli chodzi o książki, które czytam. I tutaj też mamy narrację z wielu perspektyw, ale one są umiejętnie i sprawnie przeplatane, aby opowiedzieć całą historię tytułowej bohaterki. Sama książka jest podzielona na kilka części i przyznam się, że uważam, że powyższy zabieg, o którym wspomniałam, to autorka wykonała bardzo dobrze i podobał mi się ten sposób prowadzenia historii.
No tak podsumowując, no książka jest całkiem niezła i ten pomysł z takim ułożeniem różnych perspektyw, aby opowiedzieć tą całą historię, to jest coś ciekawy zabieg. Zdaję też sobie sprawę, że trudno napisać, aby każda perspektywa chociaż trochę różniła się od drugiej i chociaż nie... O, i żeby chociaż w minimalnym, w podstawowym zakresie nie była identyczna. No, tak kończąc to przyznam się, że to tak... Myślę, że książce dam ocenę 4. No, to tyle i do następnego razu.